Zapraszam na 27. odcinek programu Poranek z Ameryką, w którym przechodzimy przez najważniejsze wiadomości ze świata amerykańskiej polityki w krócej niż 10 minut. Dzisiaj w programie saga Trump-Epstein dalej trwa. Dzisiaj wiemy jeszcze więcej, co przestępca myślał o prezydencie USA. Jeżeli jesteś otyły, to nie dostaniesz wizy do Stanów Zjednoczonych. Oraz sekretarz wojny Pete Hegseth ogłosił operację Południowa Włócznia w południowej Ameryce, czyli USA zwiększa działania militarne w walce z przemytnikami narkotyków. Wszystko to i więcej już teraz. Oglądacie kanał Blah Blah USA, program Poranek z Ameryką. Dzisiaj jest ostatni dzień tygodnia, więc zapraszam wspierających na filmik specjalnej serii Wygrani i Przegrani Tygodnia. Żeby wspierać kanał, kliknij na link w opisie tego filmiku. Serdecznie zachęcam. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie, żeby częściej Blah Blah USA pokazywał się Wam na YouTubie. CNN napisało, że jeśli prezydent Donald Trump nie ma nic do ukrycia w sprawie Jeffrey'a Epsteina, to naprawdę w dziwny sposób to pokazuje. Trump nie został oskarżony o żadne wykroczenia w związku ze skazanym przestępcą seksualnym, ale doskonale udaje się mu wyglądać podejrzanie. I trudno się z tym nie zgodzić. Prezydent dzisiaj nie ma żadnych zaplanowanych publicznych wystąpień. To nie znaczy, że na kamerach się nie pojawi, ale od momentu, jak dokumenty były opublikowane, to nie odpowiedział na żadne pytanie mediów i pewnie tak zostanie do następnego tygodnia. Wczoraj członkowie administracji prezydenta zaprosili Lauren Boebert, reprezentantkę republikańską, która podpisała petycję o wypuszczeniu wszystkich dokumentów związanych ze sprawą Epsteina, do Białego Domu. W pomieszczeniu Situation Room, gdzie odbywają się najważniejsze tajne wydarzenia, próbowali ją przekonać, żeby usunęła swój podpis z petycji. Przez presję od publiki możliwe jest, że jak Izba przegłosuje opublikowanie dokumentów, to wystarczająco republikańskich senatorów jednak także zdecyduje się, żeby popierać tą radykalną transparencję. I jedyna rzecz, która będzie stała między opublikowaniem a nieopublikowaniem, to podpis prezydenta. A Trump na pewno nie chce być w takiej sytuacji. Wczoraj przeszedłem przez te trzy najgorsze maile o Trumpie, które napisał Epstein, opublikowane przez demokratów w Izbie Reprezentantów, w których było napisane, że Trump wie o dziewczynach oraz że Trump spędził godziny z jedną z ofiar w mieszkaniu Epsteina. I tu muszę dodać, że ofiara, o której mowa, Virginia Giuffre, powiedziała, że Trump nie zrobił nic niepoprawnego i że zawsze traktował ją z szacunkiem.
Ale wszystkich opublikowanych dokumentów jest 20 tysięcy i oczywiście to bardzo dużo informacji. Jak jeszcze Epstein pisał o Trumpie? Podobno go nie cierpiał. Napisał w mailach, że Trump to najgorsza osoba, jaką zna, że jest niebezpieczny i że jest maniakiem z wczesną demencją. Napisał, że wiem, jak brudny jest Donald. Osoby, które nie są prawnikami, nie mają pojęcia, co to oznacza, gdy twój fixer, osoba, która ci załatwia sprawy, odwraca się przeciwko tobie. Co mogło oznaczać, że Epstein dużo spraw załatwiał dla Donalda Trumpa. Epstein prowadził korespondencję z kilkoma innymi osobami, z Larry Summersem, sekretarzem skarbu Clintona i topowym doradcą do spraw gospodarki Baracka Obamy, z Kathryn Ruemmler, radcą prawnym Białego Domu za kadencji Obamy, z Peterem Thielem, współzałożycielem PayPala i sojusznikiem Vance'a, ze Stevenem Bannonem, byłym sojusznikiem Trumpa. Epstein miał kontakty w Kremlinie, jak były ambasador przy ONZ Witalij Churkin oraz z wieloma aktorami i artystami, m.in. z Woodym Allenem. To wiele nazwisk. Oczywiście to nie znaczy, że te osoby miały z nim dużo wspólnego, tylko że przynajmniej raz Jeffrey Epstein w jakiejś sprawie do nich napisał. Jakbym miał spekulować, co tak naprawdę się stało, to uważam, że Trump nie popełnił jakiegoś wielkiego przestępstwa, bo to by już wyciekło, ale myślę, że są informacje w dokumentach, przez które by źle wyglądał oraz ma przyjaciół w Nowym Jorku i Palm Beach, którzy także nie chcą, żeby te informacje wyszły na jaw. Prezydent teraz musi po prostu przeczekać ten sztorm z nadzieją, że minie jak najszybciej, bo temat jest dla niego bardzo nieprzyjemny. Sekretarz stanu Marco Rubio nakazał amerykańskim dyplomatom, aby przy rozpatrywaniu wniosków o wizy do USA uwzględniali otyłość obok różnych przewlekłych chorób jako jeden z powodów odmowy cudzoziemcom według Politico. Wytyczne Rubia to stosunkowo surowa interpretacja federalnej zasady public charge lub obciążenie publiczne. Zasada ta uniemożliwia potencjalnym imigrantom wjazd do kraju, jeśli uznaje się, że w przyszłości będą prawdopodobnie potrzebować pomocy publicznej. Nie myślę, że tutaj chodzi o wizę co do wakacji, ale jeżeli planujesz kiedyś pracować w USA, to czas iść na bieżnię. Sekretarz wojny Pete Hegseth ogłosił w czwartek operację Southern Spear, która, jak powiedział, będzie wymierzona w narkoterrorystów i chronić naszą ojczyznę przed narkotykami, które zabijają naszych obywateli. Stany Zjednoczone gromadzą okręty wojenne, w tym największy na świecie lotniskowiec USS Gerald Ford w rejonie Karaibów. Dotychczas ataki na przemycające narkotyki łodzie spowodowały śmierć co najmniej 80 osób, a prezydent Trump jasno dał do zrozumienia, że rozważa również operacje lądowe. Według doniesień CBS wysokiej rangi przedstawiciele wojska w środę przedstawili Trumpowi zaktualizowane opcje ataku na Wenezuelę.
Jednak nie podjęto jeszcze żadnej decyzji. Rośnie presja na liderze Partii Demokratów w Senacie Chucku Schumerze po shutdownie. Coraz więcej członków partii w Izbie Reprezentantów twierdzi, że on już nie jest tą osobą, która powinna prowadzić demokratów w tym trudnym momencie. Prawdopodobnie zaczynamy odliczanie do jego przejścia na emeryturę pod koniec kadencji w 2028 roku. Podczas wywiadu z Seanem Hannitym na Fox News JD. Vance powiedział, że po wyborach parlamentarnych w 2026 roku usiądzie z prezydentem Trumpem, żeby porozmawiać o wyborach w 2028. Mówię to, jakby ktoś gdziekolwiek jeszcze wątpił, że on będzie startował na prezydenta. Departament Sprawiedliwości pozwał Kalifornię do sądu po tym, jak stan przerysował dystrykty mocno na korzyść demokratów. Prokurator generalna powiedziała, że twierdzi, że mapa Kalifornii jest niezgodna z 14. poprawką do konstytucji. Senator Partii Demokratów John Fetterman z Pensylwanii wczoraj upadł, bo mu się zakręciło w głowie. Przypominam, że kilka lat temu miał zawał. Podobno jest ok, spędził czas w szpitalu na wszelki wypadek. Życzymy mu zdrowia. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał po codzienną dawkę wiadomości o amerykańskiej polityce, zostawić łapkę w górę, jeżeli podoba Wam się ta seria i skomentować, co myślicie o dzisiejszych wydarzeniach. Życzę Wam miłego weekendu. Dziękuję wszystkim wspierającym i widzimy się w poniedziałek, bo warto wiedzieć, co dzieje się za oceanem.